Dawaj, i tak do strefy i se idę. Czy to jest choinka? Ej, co tu robi choinka? Ej, czy wy to widzicie? Co tu robi choinka? Przecież co... No dobra, jest zima, ale już... Tam są jakieś typy? Ja sobie tu siedzę tak normalnie. Kurde, co to jest? Ej, skąd to... Dobra, zabili się. Pięcio... A tam, dobra. A tam jest, dobra, tam jest. Patrzcie, ile osób zostało. Szybko, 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 żeby mnie teraz nikt nie strzelił, błagam. Błagam. Ja sobie idę za ścianę. Czy jestem w strefie? To do mnie? Ty, to do mnie? Nie wiem, czy to do mnie jest. Ej, w ogóle patrzcie, jak to wygląda. Niech oni się tam pozabijają, na spokojnie. Ej, ale by było fajnie, jakby było na odcinku wygrane. Strefa idzie. A to jest nie No nie, muszę iść do strefy tam. Do strefy, nie. Ej, ja to mogę wygrać. Ej, ale było fajnie, jakby to było na odcinku wygrana. Ej. Ja zostałem jakiś typ. Ej, to był dobry pomysł, żeby się schować do tego pudełka, ale ej, jakby była na odcinku wygrana, to ja bym oszalał. Po prostu ja bym oszalał. Ja się tu stoję i tu jest w ogóle trop. I gdzie jest... Ale się teraz stresuję. Gdzie jest ten typo? Gdzie jest ten typo? Nie mów, że nowa strefa będzie. Nie, to by było śmieszne, jakby była nowa strefa. Gdzie jest ten typo? Kurde, ja się przejmuję, że on mnie zabije. Aby było szkoda. Gdzie jest ten typ? Dwie osoby. To się nagrywa, to dwie osoby są. Dwie osoby. Ja i jakiś typ.
Nowa strefa jest. I ja tam muszę iść, tam gdzie jest ten typ. Proszę, żeby on mnie nie zabił. Ja chcę po prostu mieć... Ja po prostu chcę mieć tą wygraną na tym odcinku. I proszę, ja chcę wygrać to. Ale w ogóle gdzie jest ten typo? Ja nie wiem, gdzie jest ten typ. Czy on nie otwiera tego dropa? Nie, nie otwiera tego dropa. Aha, dobra. Ej, gdzie on jest? Tu. Czy wy to widzicie? Wygrana na odcinku. Nie. Czy wy to widzicie? Nie, zatańczymy sobie. Ej, czemu ja nie mogę? O dobra, zatańczymy sobie to. Ja nie mogę. Pierwszy odcinek na YouTube z Fortnite'a i dobra, czemu ja nie mogę? Pierwszy odcinek z Fortnite'a na YouTube i wygrana. Ale wypas. Nie no, przecież to jest piękne. Co to w ogóle się zdarzyło? Ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli Wam się oczywiście spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę i... A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!